Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek. Zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. Mamy bardzo ważne decyzje geopolityczne. Ukraina zaakceptowała warunki wstrzymania ognia na trzydzieści dni. U S A wznowiły pomoc Ukrainie. Świat teraz czeka na decyzję Rosji. Jednocześnie widzimy chaotyczną politykę prezydenta Trumpa odnośnie do ceł. Inwestorzy obawiają się recesji w Stanach Zjednoczonych. Jak w takim otoczeniu mogą zachować się rynki akcji, obligacji, walut? Zapraszam na rozmowę z moim gościem. Będziemy analizować właśnie wykresy przygotowane przez mojego gościa, które pokazują, w jakim stanie znajdują się teraz rynki. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Michał Krajczewski, kierownik zespołu doradztwa inwestycyjnego w Biurze Maklerskim B N P Paribas. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Michale, to na gorąco takie pytanie po tych nocnych, wieczornych doniesieniach ze świata geopolityki. No, mamy decyzję Ukrainy. Ukraina godzi się, czy zaakceptowała te warunki wstrzymania ognia na trzydzieści dni. Teraz te warunki zostaną, Amerykanie przedstawią Rosji. Nie ma jakiejś euforii na rynkach dzisiaj. Czy jesteśmy bliżej, powiedzmy, wyjaśnienia tego konfliktu i bliżej rozejmu, pokoju? Jak pan to ocenia? Jednocześnie no, widzimy też takie chaotyczne ruchy prezydenta Trumpa odnośnie do polityki celnej. Nakłada cła dodatkowe na Kanadę, za chwilkę informuje, że jednak może tych ceł nie będzie. Rynki zaczęły obawiać się o, o, o stan gospodarki amerykańskiej. Co w tej chwili jest właśnie takim największym determinantem, jeśli chodzi o sytuację na rynkach?
No chyba rzeczywiście tutaj prezydent Trump jest tym przynajmniej krótkoterminowym determinantem, no bo tu jak pan redaktor wspomniał, no na razie ten chaos jest chyba tym słowem, które można tutaj opisać jego działania, no czy to jest jakby taki chaos zamierzony, jest tam jakiś plan z tyłu, czy, czy nie, no to pewnie jeszcze będzie długą sferą dyskusji, natomiast no rynki gdzieś tej niepewności nie lubią. No i to właśnie widać w notowaniach S and P pięćset, czy też no w ostatnim...
Poproszę, Poprosimy, bo pan przygotował właśnie wykresy, które będziemy analizować.
Mhm.
Jednym z tych wykresów jest właśnie indeks S and P pięćset. Poprosimy ten wykres. Panie Michale, i właśnie tutaj bardziej chyba inwestorzy zaczęli się obawiać tego, że te, te cła odbiją się na właśnie gospodarce, na wzroście inflacji, że być może, jeżeli ta wojna handlowa przybierze na sile, to może nawet jakaś stagflacja wystąpić, czyli wzrost inflacji i słaby wzrost w gospodarce. Stąd te spadki widzimy?
Znaczy, no tu narracje się zmieniają szybko, bo no jeszcze przypomnijmy, w połowie zeszłego roku no, rynki nie były pewne, czy tutaj zwycięstwo Trumpa będzie tak pozytywne dla, dla indeksów, chociażby akcji. Potem właśnie no, mieliśmy tu jednak takie dosyć wyraźne wzrosty gdzieś od sierpnia do, do końca listopada, właśnie dysku-, dyskontujące powiedzmy tę lepszą stronę polityk proponowanych przez republikanów i Trumpa, czyli deregulacja, niższe podatki, jakby taką bardziej probiznesową politykę. Natomiast no potem, jak już po, po inauguracji, nazwijmy to, ruszyła ta maszyna twitterowo-taryfowa, tak, ze strony prezydenta Trumpa, no to mamy szybki odwrót inwestorów od rynku amerykańskiego. No to pewnie tych przyczyn jest dużo. No z jednej strony mamy ograniczenia, tak, ten departament do, do, D O J, tak, D O G, ograniczenie wydatków fiskalnych, no to jednak był jeden z głównych czynników w ostatnich paru latach, które no, powodowały, że ta gospodarka amerykańska pozytywnie wyglądała na tle innych jakby regionów geograficznych. Teraz tutaj celem jest zmniejszenie tych wydatków fiskalnych, no a paradoksalnie jakby ta presja geopolityczna spowodowała to, że tutaj Niemcy czy Europa, można powiedzieć, budzą się pod kątem jakby bardziej zwiększonej ekspansji fiskalnej, zwiększonej samodzielności, no i to też widać w notowaniach europejskich aktywów, to, to jeszcze będziemy pokazywać.
Panie Michale, to
Natomiast no, jakbym jeszcze mógł powiedzieć, jakby no, z jednej strony ta przecena jest dosyć silna, to jest no z drugiej strony też trzeba wspomnieć, że no dosyć dawno już takiej większej korekty typu dziesięć procent nie było, bo tu nawet te, te, te spadki w sierpniu czy wcześniej tak w kwietniu, no to były poniżej, no a jednak gdzieś historyczne statystyki pokazują, że tak przynajmniej w dwóch na trzy lata ta korekta powyżej dziesięciu procent się zdarza, więc no to jest też jakby no naturalny aspekt po tym, jak no mieliśmy tutaj dwa, dwa lata trendu wzrostowego. Natomiast no z drugiej strony gdzieś tacy inwestorzy krótkoterminowi no mogą zwrócić uwagę, że ta skala wyprzedania rynku jest dosyć duża, tak? Czy patrzymy na chociażby tutaj prezentowany przeze mnie wskaźnik R S I na wykresie. Tutaj wcześniej mieliśmy taką negatywną dywergencję właśnie grudzień, gdzieś tam styczeń, luty, czyli R S I spadał, tu indeks jeszcze siłą rozpędu robił wyższe szczyty, natomiast no teraz już R S I zbliża się do poziomu wyprzedania, no, który tu w ostatniej, przynajmniej tej fali hossy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od końca tamtego roku, no, pokazywał, że już dołek jest blisko. Tak samo jak patrzymy na inne wskaźniki pozycjonowania, żeby taki wskaźnik C N N Fear and Greed Index, czy, czy nastroje inwestorów indywidualnych w Stanach Zjednoczonych, czy ta ankieta A A I I, no to tutaj Wydaje się, że gdzieś, gdzieś to takie krótkoterminowe przynajmniej dno może być przed nami. No to jest, no to jest krótkoterminowa, no a długoterminowo, no oczywiście w takim otoczeniu ciężko powiedzieć, no bo takie też są wskaźniki właśnie niepewności geopolitycznej czy, czy ekonomicznej, one są na swoich historycznych szczytach, co właśnie no, oddaje tą niepewność polityki Trumpa, no i to jak pan redaktor wspominał na początku, czego nie dotknęliśmy, no jeden dzień mamy taryfy, drugi dzień są cofane, trzeci dzień jakieś inne są nakładane, tak samo tutaj na, na powiedzmy froncie ukraińskim też jeden tydzień, no tutaj Ukraina się dogaduje, tak, z U S A, potem drugi tydzień jest kłótnia, tak, prezydentów, teraz trzeci tydzień znów się dogadują, więc no, <laughs> można powiedzieć, że zobaczymy, co będzie za tydzień, tak.
Panie Michale. Tak, tru-, trudno prognozować, ale jak pan patrzy tak technicznie na ten wykres, tak jak pan wspomniał, od tego szczytu z e, chyba dziewiętnastego lutego na S and P pięćset już się oddalił o te dziewięć, prawie dziesięć procent. Pan tutaj rysuje takie wsparcia. Gdzie, gdzie właśnie, biorąc pod uwagę analizę techniczną, gdzie tych wsparć właśnie e, można szukać dla indeksu S and P pięćset?
No z jednej strony takie dosyć wspa- ważne wsparcie, no to trzeba przyznać szczerze, że przebiliśmy, czy to jest dwustusesyjna średnia krocząca e, i też troszkę poniżej były takie poprzednie szczyty tutaj z lipca, września ubiegłego roku, czy to jest gdzieś poziom około pięć tysięcy sześćset czterdzieści punktów, więc no o ile być może patrząc nie na wykres dzienny, które, który ja tutaj prezentuję, tylko na, na wykres tygodniowy, no ile powiedzmy w tym tygodniu nie wrócimy gdzieś po, powyżej przynajmniej tego pierwszego poziomu, czyli te pięć tysięcy sześćset czterdzieści, no to gdzieś, gdzieś ten, powiedzmy, wymowa wykresu się pogarsza. No w krótkim terminie tu bym patrzył na takie poziomy jak około tak pięć tysięcy czterysta dziesięć, takie też tutaj były mała luka wzrostowa w zeszłym roku, takich parę tutaj lokalnych dołków, no gdzieś większy pewnie poziom około pięć tysięcy dwieście czterdzieści, tutaj mieliśmy też taki trochę większy lokalny szczyt, tak jak patrzę w kwietniu zeszłego roku, no i takie lo-, to lokalne minimum z sierpnia, wtedy kiedy była ta panika tak w Japonii i, i w notowaniach jena, więc no tu jeszcze no parę, parę procent może być tej korekty, natomiast no pytanie, czy tak jedną falą tam dotrzemy, czy na przykład tak jak wspominałem, no teraz jakieś odbicie i też to jakby popularne tak w tej teorii fal taka jest korekta A B C, tak, czyli pierwsza fala spadkowa to powiedzmy za nami, jakieś tutaj odbicie, czy ta fala B, no i takie jeszcze jedno powiedzmy niższe dno, takie no wyrzucenie już tak tych, tych wszelkich optymistów z rynku, fala C, czyli która być może do, gdzieś do któregoś z tych poziomów dalszych wsparć, które opisałem, dojdzie, natomiast no, no dużo jednak zależy od tego, co tutaj prezydent Trump będzie robił, więc no możemy sobie jakiś scenariusz rysować, natomiast no on bardzo szybko może zostać po prostu sfalsyfikowany.
Tak, tu ma pan rację, pełna zgoda. Panie Michale, wspomniał pan, że no, jest pewien odpływ kapitałów z rynku amerykańskiego. Widać to na indeksie S and P pięćset, widać też na dolarze, który ostatnio słabnie. Poprosimy następny wykres, to jest właśnie kurs euro do dolar. Panie Michale, jak rozmawialiśmy chyba niecałe trzy miesiące temu, to nawet zastanawialiśmy się wtedy, pan mówił, że być może w tym roku dojdzie do no, takiej jedności, do parytetu, że euro będzie kosztowało jednego dolara. Tutaj sytuacja się teraz odwraca. Widać, że właśnie kapitał płynie do Europy. I jak pan patrzy na ten wykres techniczny euro-dolara, czy tutaj no, zbliżamy się, tak? Czy przekroczyliśmy poziom jeden zero dziewięć? Czy jest tutaj jeszcze potencjał, żeby właśnie euro dalej zyskiwało? Choć niedawno były cięcia stóp, tak? W ubiegłym tygodniu e, e, przez Europejski Bank Centralny, co troszkę teoretycznie no, powinno działać przeciwko euro.
No tak, z jednej strony jakby no my patrz, patrzyliśmy chociażby tak na początku roku właśnie na tą różnicę stóp procentowych, czy gdzieś te rentowności w, w Europie, czy stopy procentowe, tak, banków centralnych, no raczej były w kierunku spadkowym, w Stanach Zjednoczonych w kierunku braku zmian, więc no to by wskazywało wtedy na, na mocniejszego dolara, no tak samo bardziej jakby no to ryzyko taryf. Widzieliśmy, że ono będzie, natomiast no, że ono jednak w troszeczkę wolniejszym tempie to się będzie rozwijać niż to było. No i tu nie widzieliśmy, że rynek aż tak szybko, powiedzmy, zareaguje tą narracją bardziej recesyjną, tak, w Stanach Zjednoczonych. Natomiast no przede wszystkim, jeżeli to bym się jeszcze mógł odnieść do naszej tej prognozy, czy, czy tego wskazania ryzyka, tak, że dolar, euro-dolar może dojść do, do kierunku jeden zero, no to jakby no tu nie przewidzieliśmy tego jakby impulsu fiskalnego w Europie, no bo tutaj jakby te oczekiwania, tak, co do poprawy tempa wzrostu w Europie się zdecydowanie poprawiły, no my jakby no aż takimi optymistami nie byliśmy, więc no widać, że można powiedzieć taka lekcja, no prognozowanie ruchów walut nie jest takie proste. To jest no też można zobaczyć w przeszłość, no oczywiście tak, jak to się mówi, analiza wsteczna zawsze skuteczna, no ale wiele banków, tak, czy, czy inwestorów prognozowało, że ten dolar gdzieś pozostanie silny, no tak samo jak mieliśmy pozycje spekulacyjne, tak, no to tutaj one widzieliśmy bardzo dużo długich pozycji, jeżeli chodzi o dolara, no i po prostu gdzieś ta narracja taryf, no zrealizowała się szybciej, tak, czy gdzieś do, do początku lutego dolar się umacniał, no ale potem można było obserwować tą reakcję, tak, po pierwszym ogłoszeniu taryf w lutym, tak, na, na Chiny, Meksyk i Kanadę było takie jednosesyjne, mocne umocnienie dolara, ale potem już szybko jakby odbicie w drugą stronę, no i to pokazywało, tak, że gdzieś rynek to już jakby ta reakcja, tak, na tego newsa pokazywała, że rynek tego mocniejszego dolara już zdyskontował, jakby ci, co mieli kupić, już kupili, no i jak widać, no tutaj sprężyna bardzo szybko odkręciła się w drugą stronę. Natomiast no z drugiej, właśnie na tej drugiej stronie wydaje mi się, że gdzieś ten poziom chyba jeden dziesięć, no to tak w chwili obecnej byłby dosyć silnym moim zdaniem oporem, no i też w drugą stronę już dosyć dużo tego ruchu się zrealizowało, więc no gdzieś bym tu zakładał w krótkim terminie jakiś przystanek.
Michale? Mhm, okej. Czyli e, wspomniał pan o tym impulsie fiskalnym w Europie, więc e, to może być taki no, dosyć, e, dosyć istotne koło zamachowe, jeśli chodzi o europejską e, gospodarkę. E, ten między innymi napływ kapitału widać na euro, ale też na tym głównym indeksie DAX. E, Niemiecki indeks DAX e, od początku roku zyskał już około chyba dwunastu do trzynastu procent. Widzimy, że te akcje, patrząc też na nasz rynek, tak, nasz WIG w tym roku zyskał prawie dwadzieścia procent w momencie, gdy właśnie S and P spada. Czyli te akcje w Europie są relatywnie silniejsze niż w Ameryce. Poprosimy następny wykres, bo pan tutaj właśnie przygotował taki wykres pokazujący właśnie tą relatywną relację między rynkiem akcji w Ameryce i, i, i w Europie. I tutaj właśnie widzimy, jak, jak zyskują właśnie akcje z Unii Europejskiej.
No tak, tutaj na wykresie mamy po prostu podzielony S and P przez Stoxx pięćdziesiąt, tak żeby po prostu kierunkowo pokazać, jak te dwa indeksy się zachowują. No gdzieś tam pewnie podobnie to wygląda na takiej przykładowo rocznej stopie zwrotu. No i tu widać, tak, że jednak ta hossa, czyli dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty rok, no to gdzieś było stabilnie, no potem jakby ta siła amerykańskich rynków przyspieszyła, jak byliśmy gdzieś blisko wyborów i, i po wyborach, to takie ten wystrzał do góry właśnie, to, to, to był ten hura optymizm co do wyjątkowości rynku amerykańskiego. No i jak widać, jakby takie kontrariańskie podejście w tym przypadku się sprawdziło, czyli mamy teraz z kolei wyraźną siłę rynków europejskich. Widziałem takie zestawienia właśnie pokazujące taką stopą, różni-, tu z kolei różnicę w stopach zwrotu, tak w pierwszych dwóch miesiącach roku jakby ta różnica na korzyść Europy jest największa od wielu lat, więc tu mamy bardzo silne odbicie, zresztą też widać na wykresie, że powiedzmy gdzieś ta cała relatywna siła, nazwijmy to z dwudziestego czwartego roku właśnie szybko została zniesiona. No i tu jakby mamy powiedzmy takie podkreślenie, tak, że wyceny, które no do tej pory były w Europie bardzo niskie, w Stanach Zjednoczonych były bardzo wysokie, które się nie liczyły do tej pory jakby podczas tej hossy w Ameryce, tak nakręcanej, można tak powiedzieć, przez te, te spółki wzrostowe, A I-owe się nie liczyły, no dopóki zaczęły się liczyć, tak, czyli jak mieliśmy tutaj obawy o te działania prezydenta Trumpa, jakąś recesję w Stanach Zjednoczonych, no to nawet pomimo tego, że tamtejsze rentowności obligacji skarbowych spadły, no to i tak te spółki wzrostowe, te gdzie jakby tu najwięcej zysków było do zrealizowania, no one jakby właśnie najmocniej się przeceniły, tak, czyli Nasdaq albo Magnificent Seven, e, czy właśnie ten obszar spółek A I-owych.
Poprosimy, przepraszam, poprosimy wykres, bo chyba mamy też taki wykres, który pokazuje właśnie e, relacje, jak zachowywały się właśnie te spółki. Ta siódemka to jest chyba ten wykres zielony, tak, gdzie widzimy taką dosyć jasno-zielony, tak, a więc e, to sama Tesla, między innymi jeden ze składników tej siódemki, to jest chyba, nie wiem, czterdzieści parę procent, tak, czy prawie połowa do wczoraj przeceny od i powrót jakby tej wyceny do poziomu sprzed wyborów prezydenckich.
Ten jasny, jasny zielony.
Panie Michale, ale jeszcze nawiązując do poprzedniego wykresu, rynki lubią przereagowywać. Czy to oznacza, że skoro ostatnio te wyceny w Europie się poprawiły, to znaczy, że tutaj już może ten potencjał dalszego wzrostu się kończyć?
No nie wydaje mi się, bo tak w krótkim terminie oczywiście ten ruch jest już duży, więc tak jakbym patrzył, nie wiem, na kolejny miesiąc, no być może już kontynuacji aż takiego ruchu nie będzie. No jak wspominałem, ten początek roku jest rekordowo dobry w tej różnicy stóp zwrotu na korzyść Unii Europejskiej versus U S A, to od wielu lat tego nie było, więc jakby tak krótkoterminowo, no to może być, coś tam już może być zrealizowane, to jest no jakbym patrzył długoterminowo, no być może tutaj Europa trochę do łask wróci, zresztą nawet jakbym tu może jeszcze nawiązał do tego wykresu, który pokazuje, jakby tak szerokie indeksy w Europie, jak patrzymy na Stoxx, no one zachowywały, czy, czy DAX-a może trochę mniej, no ale zachowywały się na gorzej od tych głównych indeksów w Stanach, czyli Nasdaq albo S and P, no ale jak spojrzymy pod spodem, no to jednak w ostatnich latach były sektory w Europie, które nie, nie odstawały za bardzo od tych spółek Magnificent Seven, czyli tutaj, jeżeli dobrze patrzę na ten jasny, tak jak przypomnijmy, ten jasny zielony to są właśnie te, te spółki Magnificent Seven, ten taki ciemniejszy zielony to jest Eurostoxx banki, czy jakby taka wydaje się stara ekonomia. No i ta czarna linia są spółki, jakby tak, taki indeks Aerospace and Defense, czy jakby te spółki z przemysłu
Właśnie, to zbrojeniowe.
Tak, no i widać, że tutaj gdzieś do połowy dwudziestego czwartego roku, no to one gdzieś szły bardzo podobnie jak ten Magnificent Seven, no potem oczywiście mieliśmy tą euforię w U S A, więc tutaj ta jasna zielona linia dosyć wyraźnie wyprzedziła. Natomiast no teraz widzimy gwałtowny odwrót, tak, czyli te Magnificent Seven spadają, a właśnie tutaj czy europejskie banki, czy właśnie europejskie spółki tutaj przemysłu obronnościowego jakby bardzo mocno pod górę, tak, idą i tutaj taka na trzyletnia stopa zwrotu jest z nich, z tych właśnie spółek wyższa niż tych najpopularniejszych Magnificent Seven. Więc widać, że są takie sektory w Europie, które mogą być ciekawe, no i gdzieś tutaj pewnie inwestorzy trochę właśnie spojrzą na taką szerszą dywersyfikację. Jakby no nie mówię, że gdzieś hossa w Stanach się kończy, no ale może one po prostu te, te wzrosty, tak patrząc po świecie, będą równiejsze, no bo chociażby patrząc nawet na zeszły rok, tak, gdzie S and P taką lekką dwucyfrową stopę zwrotu chyba zrobił, nie wiem, około dwanaście do piętnastu procent, no a ten indeks chociażby chiński, tak, Hang Seng, no mimo że przy większej zmienności, no ale jednak gdzieś tam ponad dwadzieścia procent, czy nawet chyba ten Hang Seng Technology prawie czterdzieści procent wzrósł, więc no to pokazuje, że gdzieś taka rotacja pomiędzy poszczególnymi sektorami czy krajami może się odbywać.
Na koniec, panie Michale, poprosimy jeszcze wykres WIG dwadzieścia. Jak w tym wszystkim odnajduje się nasz rynek akcji? Widać, że my no dosyć mocno tutaj nasz rynek dyskontował to zakończenie czy rozejm, jeśli chodzi on za naszą wschodnią granicą. Mocne były banki, płynął kapitał, umacniał się złoty. Indeks WIG dwadzieścia no dziewiętnastego lutego zbliżył się do prawie dwa tysiące siedemset punktów. Potem było cofnięcie. Cały czas jesteśmy stosunkowo wysoko. Jak pan patrzy na ten wykres techniczny, to gdzie tutaj ewentualnie jakby były cofnięcia, gdzie szukać wsparć i czy mamy szansę po prostu, biorąc pod uwagę te wydarzenia geopolityczne i tę przewagę właśnie rynków europejskich, na kontynuację wzrostów?
No jeżeli chodzi o, o sytuację na naszym rynku, no to ta, ta fala wzrostowa z początku roku, no to wydaje się w jakiś tam znaczący sposób wyceniła, tak, czy zdyskontowała i tą zeszłoroczną słabość, gdzie byśmy mogli powiedzieć, że chyba te obawy, tak, o chociażby Trumpa czy Ukrainę, no jednak były przereagowaniem. I, i tu jakby mieliśmy z kolei odreagowanie, tak, no bo z takiego rekordowego poziomu negatywizmu tutaj WIG dwadzieścia był jednym z gorszych indeksów na świecie, no to teraz przechodzimy w drugą stronę, bo to chyba od początku roku ten taki E T F w dolarze E P O L to chyba jest najlepszym indeksem na świecie, no bo tu i, i WIG dwadzieścia mocno wzrósł i jeszcze się złotówka umocniła, więc no to dodaje do do stopy zwrotu, więc no teraz wydaje się, że gdzieś taka konsolidacja właśnie przy tym dwa sześćset no chwilowo może być kontynuowana, no bo jednak mamy tą niepewność ze strony polityki Trumpa, no i to chyba teraz inwestorzy już będą czekać na takie bardziej konkretne informacje, jeżeli chodzi o pokój na Ukrainie, no bo właśnie te pierwsze wzrosty dyskontowały, że już, już jesteśmy blisko i gdzieś ta perspektywa się poprawiła, no chyba teraz inwestorzy, patrząc na politykę Trumpa, troszkę mogą bardziej sceptyczni pozostawać, no i czekać już na ten done deal, tak, wiesz, tak można powiedzieć, a, a niekoniecznie wyprzedzać tak to, co prezydent Trump chce zrobić, no bo jak widać, to się może mocno zmieniać. Natomiast no tak po, poza tym jakby tu obraz naszego rynku wydaje mi się, że, że jest dobry, no bo tutaj właśnie te działania fiskalne w Europie, potencjalny tak pokój na Ukrainie, no to tu naszą koniunkturę gospodarczą mogą poprawiać, a przez to i zyski spółek, no a nawet pomimo jakby tej dosyć silnej fali wzrostowej od początku roku, no to jednak u nas te wyceny takie wskaźnikowe no nie są wygórowane. Gdzieś znów z takiego rekordowego dyskonta wróciliśmy do jakiegoś średniego dyskonta. Natomiast no, biorąc pod uwagę gdzieś te pozytywne czynniki fundamentalne, no nie, i wzrosty tak, tutaj chociażby giełd europejskich, no nie widziałbym przeszkód, żeby gdzieś to dyskonto stopniowo w ciągu kolejnego przykładowo roku no było dalej zmniejszane.
Panie Michale, czyli co, bardziej prawdopodobny jest teraz jakiś taki scenariusz trendu bocznego, takiego odpoczynku właśnie i wyczekiwania na, na decyzje, nieuprzedzanie ich, ewentualnie potem no, większe prawdopodobieństwo kontynuacji zwyżek?
No wydaje mi się, że tak, no tym bardziej jak spojrzymy też tak krótkoterminowo na wykres, to jak mówiłem o, o wyprzedaniu na R S I w przypadku indeksu S and P pięćset, no to tak widzieliśmy na WIG dwadzieścia mocne wykupienie tutaj w ujęciu dziennym, czyli ta, ta linia tutaj poza jakby ten taki fioletowy poziom normalny wyszła do góry, czyli jakby sygnalizuje to dosyć wyraźne wykupienie, jakby no niewidziane w ostatnim roku czy dwóch, więc no tutaj rynek po takiej fali wzrostów jakby no jak najbardziej naturalnie jest, że, że odpoczywa, tak mówiąc kolokwialnie. Natomiast no, rzeczywiście jakieś takie podstawy fundamentalne, jak wspominałem, są, są dobre, też poziomy dywidend tutaj z, z banków, tak, czy, czy z innych spółek mniejszych są e, przyzwoite, więc bardziej bym powiedział nawet taki stopa dywidendy przykładowo z, z szerokiego indeksu, no to bardziej jest na poziomie, który historycznie wskazywał dołek hos, dołek bessy niż szczyt hossy, przepraszam. Więc no chociażby z takiego punktu widzenia, czy tak jak mówiłem, jakby tego dyskonta tak versus inne rynki, czy jakby fundamentalnego kierunku poprawy koniunktury czy zysków spółek, no jak najbardziej gdzieś jakieś kolejne wzrosty, no może już nie, nie tak szybkie jak dwadzieścia procent tak w półtora miesiąca, ale na przykład, nie wiem, no dziesięć procent do, do końca roku, no jak najbardziej by, by uzasadniały.
Panie Michale, bardzo dziękuję za tę analizę wykresów i podsumowanie sytuacji na rynkach. Moim Państwa gościem był pan Michał Krajczewski, kierownik zespołu doradztwa inwestycyjnego w Biurze Maklerskim B N P Paribas. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.